No tak, słuchajcie. Witam Was. Dzień dobry, poniedziałek, ósmego kwietnia. Yy, już myślałem, że nic z tego nie będzie, bo fiksować mi internet zaczął. Ale się udało. Wystarczyło zresetować kompa, ale nie wiem, czy mnie słychać. Chociaż... O, jest ok. No właśnie, jak przystało, słuchajcie, na ósmego kwietnia, minus siedem stopni w Kazimierzu. Także robi się nam wiosna, ale jeszcze przez zimę przechodzimy, to jest ta faza właśnie. No i nie chce się kin wkleić. Ech, no właśnie. No, bo trzeci dzień fali wolności, słuchajcie, to już najwyższa pora, żeby tą wolność przejawiać. Z poniedziałku w niebieskim kinie, jak zwykle kinie uzdrowienia. Ciekawe, jak tam u was yy, biały biegunowy mak wczorajszy, ale tak myślę, że mogło być gorąco. Przynajmniej tutaj tak było. Choć za oknem nie jest, zaznaczam, minus siedem. Chyba wrócę do kąpieli śnieżnych, bo to już taka fajna temperatura, żeby trochę poszczypało, a pewno długo się nie utrzyma, bo dzisiaj zapowiada się piękna pogoda, więc może yy, mrozy mogą być jeszcze pewno ze, z kilka dni yy, mocniejsze, niekoniecznie, niekoniecznie będzie wiosna. Dziś zmieniam kierunek biegu i przejmuję pełną odpowiedzialność za siebie. Dziś zaufam moim snom i wizjom. Dzięki nim odnajdę spokój wewnętrzny i poczuję się niezależny. Dziś nie ulegnę presji partnera, rodziców, męża, żony, dzieci, lecz samotnie, e, przepraszam, samodzielnie podejmę decyzję mającą wpływ na moje dalsze życie. Dziś będę bronić swoich racji i odważę się powiedzieć nie, stop, koniec. Czyli yy, prawdopodobnie dzisiaj takie procesy w partnerstwie szeroko rozumianym yy, mogą się zamanifestować. Mogły one już wczoraj się manifestować, dzisiaj będą się dążyć pewno do jakiejś głębszej głębszego uzdrowienia. Bo to już pora, słuchajcie, żeby nie przesuwać takich rzeczy na przyszłość, więc yy, warto nad nimi popracować głębiej, powiem szczerze. A tak jak powiedziałem, wczoraj się mogły już mocno, mocno zamanifestować, bo ta y, fala wędrowca, zauważam po trzech dniach, że już jest taka bezkompromisowa dość. To znaczy oczywiście my wybieramy, czego chcemy doświadczyć, to jest zasadnicza, zasadniczy jak gdyby element tego, no ale powiem tak, że na pewno już teraz w drugim zamku czasu będzie, to znaczy nie będzie wspierana wewnętrzna hipokryzja, więc jeżeli na jakimś, jakimkolwiek poziomie chcemy się od czegoś uwolnić, no to musimy liczyć się z tym, że wszystkie cienie i te inne manifestacje na innych poziomach, które temu przeczą, a czasami są równolegle pod względem decyzji odwrotne zupełnie do tego, co chcemy przejawić, będą usiłowały się przejawić i pokazać nam to. O, przepraszam, coś ta piąta pięćdziesiąt pięć dalej nastawiona na moim budziku, a mało użyteczna się okazuje. No właśnie, myślałem, że wam coś ciekawego dziś pokażę, ale ponieważ zwiesił mi się internet i nie udało się tego wgrać, no to jeszcze zaczekamy, bo to taki się proces weryfikacji szamana rozpoczął mocny. No i, no i właśnie. Ale właśnie ten internet jakoś nie chciał współpracować. Skończył się limit wczoraj, poszerzyłem go, a on chodził po prostu, że ledwo się otwierała strona. No i dopiero jak zresetowałem kompa, to znaczy włączyłem, wyłączyłem i router, internet to jakoś zaczął chodzić normalnie. Dzięki temu mnie słyszycie, bo jeszcze pięć minut temu, czy no pięć to już gadam, ale dziesięć yy, nie udawało się nic włączyć. Ale intuicyjnie wyczułem, co należy zrobić. Bez nadziei, że będzie lepiej, ale w oczekiwaniu, że będzie lepiej. No i tak się stało, słuchajcie. Może to też tylko siła kreacji, ale to raczej Raczej może, może technicznie. Techniczny problem. Słuchajcie, dziś ten szpak za oknem, te szpaki ciekawe ptaki, a ponieważ siadł mi dosłownie metr za oknem, jak siadłem tutaj przed komputerem, no to przeczytam o tym szpaku. Już pewno to czytałem parę dni temu, kiedy one przyszły pierwszy raz, ale ten tutaj, no chciałem go na, szybko sfotografować i wkleić świeże zdjęcie, ale jak wstałem, no to jednak postanowił odlecieć. No, widzę, że już po pierwszym rzucie nie pamiętałem. Wspiera nam ten dzisiejszy film szpak. Autorefleksja, spojrzenie w lustro cienia, sprawiedliwość. Gdy szpak wkracza do naszego życia, przynosi przesłania ze świata podświadomych, karmicznych uwikłań, które chcą być teraz rozpuszczone i uzdrowione. Nadszedł czas na pozbycie się starych rzeczy. Jego purpura sygnalizuje wglądy na wyższym poziomie. Spojrzenie z nadrzędnej pozycji, prawo i wyrównanie. Zieleń przynosi uzdrowienie cienia. Szpak niesie ze sobą zdolność oglądu danej sprawy z innego punktu widzenia niż ten, który ty znasz, i wskazuje drogi uzdrowienia. Jest surowym, ale sprawiedliwym przewodnikiem po świecie duszy. Jego zdolność naśladowania dźwięku wzywa cię do zastanowienia się nad sobą, zerknięcia w zwierciadło twoich cieni. To, co tam rozpoznasz, możesz wyrównać i rozpuścić. Zwraca twoją uwagę na to, co możesz wnieść do sytuacji. Wie, jak toczą się losy i kiedy jest właściwy moment. Przynosi prawdę i prostolinijność. Swoim dziobem wyciąga rzeczy z energetycznego pola. Upomina, abyś nie był taki gadatliwy, nie ufał naiwnie, nie oceniał innych, nie działał pochopnie, ale najpierw postarał się ogarnąć całość problemu. Szpaki pojawiające się stadnie, no to nie był stadny, to już nie będę y, czytał. Ciemna strona szpaka. Y, szpaki reprezentują nieczyste sumienie, kradzież energii, karę, samokaranie, upór, niekiedy brak siły serca. Obstawianie przy własnym poglądzie na sprawę. No tutaj trzeba, to już skończyłem, z tej zieleni skorzystać, czyli przynosi uzdrowienie cie, cienia, zieleń szpaka, bo to był taki no Bardzo ciemnozielony, w zasadzie czarny ten szpak, no ale w tym czarnym kolorze właśnie się ta jakaś taka zgniła zieleń przebijała, bo tych szpaków to jest po prostu mnóstwo gatunków. Nawet tutaj koło mnie to te, które tutaj są na zdjęciu, to inny gatunek niż ten, który mi tu siadł obok. Ten, który siadł, to był taki właśnie czarny na pierwszy rzut oka, ale to jest taki no bardzo ciemna zieleń, można powiedzieć. Choć, tak jak mówię, na pierwszy rzut oka, oka wygląda czarny. Taki jak ten w kształcie wielkości, który tutaj jest na zdjęciu, natomiast choć może ten, który tutaj siadł, nam dzisiaj był troszeczkę większy. Jest ponad sto dwadzieścia gatunków szpaków, jakby ktoś nie wiedział, no i chyba co najmniej kilka, jak nie kilkanaście u nas, więc, więc mnogość tych yy, ptaków. No widzę, Awe wstał, bo on ma dopiero dziesiątą tam w tym Nowym Jorku. No, witam wszystkich. Widzę, że dzisiaj yy, ciężko się wam wstaje, czy coś? A mnie całkiem le- lekko się wstało. Już się obudziłem przed audycją, choć się położyłem o drugiej. Yy, więc hmm, niespecjalnie długo spałem. Ale jestem po saunie wczoraj, yy, dłuższej, bo nic by nie było z mojego gadania, jakbym nie praktykował tego w rzeczywistości, więc też yy, skorzystałem, że tam gdzie chodzę jest pusto z reguły w niedzielę, no i faktycznie byliśmy sami w, te, w tej saunie. No i bardzo, bardzo fajnie było. Także pewne takie właśnie procesy tej fali wędrowca, mówię, że się zaczęły już wczoraj takie mocne oczyszczanie. Tym bardziej, że ona idzie od czerwonego kinu, więc yy, w sobotę oczywiście zaczętego, więc te pierwsze cztery kiny po kolei są takie dość istotne, jako taki większy fraktal.
No i jeszcze łącznie z jutrzejszym żółtym samoistnym wojownikiem. No ale do niego pewno dojdziemy jutro. A, to może dlatego się dzisiaj nie wgrało to, co chciałem wam pokazać. No. Fajnie. A w środę mamy nów, czyli do środy co najmniej mamy mrozy. No fajnie. Słyszałem wczoraj, słuchajcie, że w Norwegii jest dwadzieścia stopni plus. Na północy Polski wychodzi, że już trochę cieplej, a tutaj, gdzie powinna być już wiosna w pełni, czyli na południu, minus siedem i to pewno w górach mogło być więcej. Chociaż nie wiem. Hmm. <laughs> Agnieszka to Sandra. No fajne rozmowy z rana, no ale zakładam, że to jeszcze niektórzy śpią. Mają postrzeganie podprogowe mocno. No ale dobra. A we wszystko chcę wiedzieć. No i co, moi mili? Nie będziemy tutaj w tej fali, nie będę was zanudzał czterdziestominutowymi audycjami. Wrócimy do poważniejszych tematów w drugiej, w drugim fraktalnym przerabie, przejawieniu fali wolności. Teraz jest luzik, żeby te wszystkie rzeczy, które mają się tutaj zainicjować, niech się one dzieją, bo tak jak powiedziałem na początku, słuchajcie, tu już nie ma kompromisów i warto, no, warto pouwalniać, już nie powiem popracować, ale pouwalniać te wszystkie pola, które, które no, siłą rzeczy się nieuchronnie manifestują i dążą do oczyszczenia. Zawsze ktoś, ktoś coś ma do uwolnienia, bo taka jest natura rzeczy. Te lustra, które wokół nas są, po to właśnie są. W pewien sposób to my kreujemy te lustra, bo odbijamy się w nich my sami, choć wydaje nam się, że to nie my, tylko, tylko ktoś inny czy coś innego, ale niekoniecznie tak jest, bo w zasadzie my siebie widzimy w tych lustrach, więc to, co one nam pokazują, to nas samych właśnie.
A ponieważ yy, być może, być może i życzę tego wszystkim, bo jesteśmy w drodze do tego, w końcu w tych lustrach zaczną się same wspaniałe, piękne yy, i pełne mocy istotnych przejawiać, no to hmm, dopóki tak jeszcze nie jest, chyba że jest i ja to wszystko na darmo mówię, ale jeżeli by tak jeszcze nie było, no to właśnie warto to wszystko uwalniać. Na cito w ostatnim momencie, choć oczywiście tych momentów będzie każdy miał dowolną mi, mi ilość, ale po co to przechowywać i przenosić z, fala na, z fali na falę i tak dalej. Jak tutaj już przestrzeń wspiera całkowite uwolnienie, słuchajcie, dla tych, którzy są oczywiście gotowi na to, ale tak jak mówię, zdanie sobie sprawy z tego, jaki jest tego mechanizm, powoduje, że nasza gotowość w pewien sposób się zmienia czasami w jednej chwili i okazuje się, że można również uwolnić wszystko w jednej chwili, a niekoniecznie przenosić to i przenosić i mówić, że, mm, że jeszcze nie jestem gotowy, czy coś tam takiego w takim stylu i tak dalej. No, także, aha, jeszcze mamy test. Czyli mieliśmy figurę, mieliśmy kolor, no to słuchajcie, dzisiaj ostatni dzień, to jutro będzie wyjaśnienie. Aha, no okej. Eee, dzisiaj cyfra. Jedna cyfra, czyli liczba od jednego do dziewięciu, eee, z wyłączeniem zera, bo zero to zero. No chyba że ktoś ma potrzebę wybrać zero, ale zero to zero, to nie cyfra.
To brak cyfry. Ale czasami ten brak jest istotny, więc jest tutaj dowolność, więc do tej figury i do tego koloru wczorajszego dołóżcie jeszcze cyfrę. Jak koniecznie ktoś potrzebuje dwucyfrową, no to dołoży dwucyfrową cyfrę, czyli liczbę. I zostańmy na tych dwucyfrowych. Chyba że ktoś potrzebuje trzycyfrową. Ale już dalej się nie rozwijajcie. I jutro rozwiązanie będzie, Awe, to na razie sobie zapisz, nie musisz się dzielić, no. Ty jesteś materialista mocny, łączysz wszystkie te, no to ósemka, a z drugiej strony nieskończoność, no to jest ci towarzyszy, więc ma dwa, aspek- dwie, dwa aspekty mocne ta ósemka, ale dzisiaj już nie będę tego wyjaśniał. Jutro wpisać, wpiszecie je na czata i omówię te, które zostaną wpisane. Natomiast w takim znaczeniu, jakiego nas tutaj do takiego swoistego, zupełnie innego testu, w jaki sposób to nas tutaj dotyka, czy was. Ale to będzie jutro. Dzisiaj wybieramy właśnie tą cyfrę. No i tyle. Słuchajcie, dwadzieścia minut mija. No, prawie widzę, jesteśmy w komplecie po ilości słuchaczy, sądząc, ktoś nam odpadł, jeszcze chrapie albo już w jakiejś głębszej aktywności matrixowo-poniedziałkowej jest, albo przeniósł ją z wczoraj może. No i tak to też jest. Słuchajcie, pogoda zapowiada się e, wspaniała. Ja jestem też szczęśliwy, bo brak słońca daje się we znaki, bo mogłoby już być, a ostatnio no, jest mocno rzadkie, a tak jak z tym wyżem, czyli niskimi temperaturami, przypuszczam, które się utrzymają co najmniej do środy, no to zanosi się, że tego słońca będzie więcej i będzie piękny, bezchmurny, słoneczny dzień. Przynajmniej tutaj w Kazimierzu, ale myślę, że to na większym obszarze. Także tego słońca Wam życzę, gdziekolwiek nie jesteście. No i życzmy sobie, żeby ta wiosna przejawiła się nam również na poziomie temperatury, niekoniecznie Na tych minus dziesięciu pewno może i skończymy w niektórych miejscach. I słuchajcie, pamiętajcie, że potem nagle minus dwadzieścia się zrobi. Przynajmniej w Polsce. No i to będzie szok. Więc przygotujmy się mentalnie na ten szok, żebyśmy też fraktalnie w ciałach byli na to gotowi, żeby nie dostać po garach, bo słuchajcie, systemy naprawdę nie wytrzymują czegoś takiego. Ci, co mają dwadzieścia, tak jak w Norwegii właśnie słyszałem wczoraj, że tam już jest dwadzieścia i wszyscy są w szoku, bo moi właściciele tutaj są właśnie w Norwegii i mówią, u nas jest dwadzieścia i zupełnie inne warunki, a to słuchajcie, prawie tysiąc kilometrów na północ, więc jest to taka lekka y, dziwność, tym bardziej, że dziwność utrzymująca się już prawie miesiąc. No i to wszystko jest takie ciekawe. Także jeszcze raz słoneczka, słuchajcie, i manifestacji tej wolności coraz więcej poprzez uwolnia, uwalnianie tego, co tą wolnością nie jest, na maksa, z lekkością, z przymrużeniem oka. Pamiętajcie, to my kreujemy to, czego doświadczamy, więc pora kreować to, co ma poparcie na przestrzeni. No i tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. A jeszcze powiem o jakiej godzinie. O kurczę, jutro nam przyspiesza. Piąta czterdzieści sześć i pięćdziesiąt dziewięć czasu warszawskiego, czyli środkowoeuropejskiego. Muszę uzupełnić te godziny, bo tylko w pierwszej wersji doszedłem właśnie do jutrzejszego dnia, bo myślałem, że to i tak mi to wystarczy, że te audycje tylko na tą pierwszą falę nam będą potrzebne, której już nie ma, czyli na falę A V, falę Słońca. No to słuchajcie, do jutra, bo już pięć razy się z wami żegnałem, więc się żegnam. Jutro może wrócimy do... Jutro test, jak nam starczy czasu, do takich poważniejszych tematów, żeby wykorzystać te nasze fale mózgowe, stan medytacji naturalny o tej porze. No to słuchajcie, do jutra.